Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie zajmiemy się utworem zespołu Kult pod tytułem Hej, czy nie wiecie? Akordy potrzebne do utworu. Jest to tak naprawdę akordzik D małe i C duże. I tak, motyw zwrotkowy gramy na całym biciu. Dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę, czyli... I tylko tak naprawdę na tym całym akordziku sobie ciupiemy motyw zwrotkowy. Widziałem, wyrywali sobie ścierwo zębami, widziałem, grozili sobie karabinami. Ale żeby nie było tak nudno, bo tak naprawdę <clears throat> całą linię melodyczną, tam się wydaje, że tam więcej się dzieje, bo dzieje się, tylko że to robi bas. I tak naprawdę na gitarze, jeśli byście chcieli grać, to macie tak właśnie tylko ten jeden akord. Ale żeby nie było tak nudno, ostatni dźwięk za drugim powtórzeniem zrobimy sobie dźwięk C, czyli będzie... I już coś to może urozmaici. Widziałem, wyrywali sobie ścierwo zębami, widziałem, grozili sobie karabinami. Motyw refrenowy gramy tylko na dwóch akordzikach. D i C. W kółeczko. Hej, czy nie wiecie, nie macie władzy na świecie. Hej, czy nie wiecie, nie macie władzy na świecie. Hej, czy nie wiecie, nie macie władzy na świecie. Hej, czy nie wiecie, nie macie władzy na świecie. Poradzicie sobie na pewno. Piosenka bardzo prosta. No i to byłoby na tyle. Na razie trzymajcie się, papatki.